Bo ta sytuacja powoli może gdzieś tam się wymykać.
Ale teraz groźnie strzał w stronę bramki, jest gol dla Łęcznej. Było to dośrodkowanie teraz z autu, wyrzut, później przedłużenie głową chyba, czy nawet nogą.
Druga minuta spotkania. Kamil Oziemczuk z takiego półwoleja zdobywa bramkę już w drugiej minucie. Gieksa przegrywa 1-0.
No myśmy tu się zagadali, a no, bardzo ładna akcja piłkarzy z Łęcznej. Ten wrzut i to przedłużenie i piękny strzał z woleja. Teraz Nikitowicz rzut wolny, dośrodkowuje w pole karne.
I
Głowa! Gol! 2-0, no to już po prostu wszystko co złe na Gieksę po prostu spadło. To chyba zawodnik z numerem 5 strzelił, Tomasz Midzierski. No i Gieksa przegrywa już 2-0. Czyli czerwona kartka w jednej akcji i bramka.
dośrodkować i potem musi wracać.
Ale dośrodkowuje, tu może piłka przejdzie do Wołkowicza. Wołkowicz w polu karnym na klatkę przyjął. Wołkowicz lewą nogą teraz po nodze. Jest szansa!
Rakels gol!
Jest gol! Jest 1-1.
Bramka! I co?
Denis Rakel.
5 minut do końca i ten Adam Toszek. Nie, nie, nie. No i co?
Także co? Czyżby teraz
Teraz się wystraszył trener Górak. No nie mogę po prostu.
Także no.
Trenerze, ale nie można się takiego czegoś wystraszyć. Chłopak by wszedł i strzelił bramkę, ja to czuję. No i już miał zadebiutować, wraca niestety.